Przygotować się, uwaga.
Najgorzej będzie od ziemi zerwać, a później na samym, na samym, na samym podporze.
Gotowi. Co? Można ruszać? Jedziemy. Uwaga.
Uwaga!
No.
Można.
Ruszać.
Ruszam!
Można. Jedziemy, jedziemy. Jedziemy. Szybciej, ale nie idzie nam, musimy drugi kontakt dawać teraz. No. Jedziemy na drugim. Tak. Staje nam, trzeci dajemy.
Rysiu, powiedz im, żeby pod samą końcówką nie stawali, bo potem nam jeszcze ciężko ruszyć.
Halo, tylko w miarę możliwości pod samą końcówką nie stawać, bo nie możemy ruszyć później, bo ciężko okropnie idzie.
Ale patrzcie się, patrzcie się, patrzcie się, idzie do góry, jak idzie i lina pomocnicza, cholera jasna.
No. No. Ja wiem.
No, amperaż, amperaż już tutaj do, dochodzi do stu.
Trzeci, trzeci dajemy już. No. Ciężko, do stu, do amper.
Cholera jedna.
I spadek napięcia mamy.
Proszę? sto amper.
Po, popatrz, popatrz pan, czerwona kreska już przekracza.
sto amper.
Co robimy, stajemy czy co?
Tak.
Nie, nie, ciągniemy, ciągniemy, jedziemy do końca.
No jedziemy, jedziemy do końca.
Tylko niech uważają, łaty niech dobrze
Cholera jasna.
U, uwaga, bo tam podłożyć łaty dobrze.
założą. Łaty niech dobrze założą, żeby mi łożysko
Popatrz pan, co się z
No.
minęło.
liną dzieje. Prosto jak struna idzie.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy dalej. Nie, już w tym momencie nie możemy stanąć.
Jedziemy, no do, dobrze, słychać? Ha, halo? No dobra.
Dużo jeszcze mają? Pytaj się ich, czy dużo jeszcze, jeszcze mają, to jeszcze mają,
Popuścić Andrzej z hamulca,
No.
to jeszcze mają, cholera.
popuścić z hamulca, popuścić z hamulca.
Jakieś dziesięć metrów do dwunastu.
Tak. Mają rezerwy jeszcze.
Halo? Halo? No.
Ma dociążony, bo tam szpej nakładli.
Idzie? No.
Jak tam daleko?
Stop, stop, stop!
Stop!
Dobra, deski podkładają. Dobrze, dobrze. Dobrze, tylko rozmawiać ze mną bez przerwy, żeby się łączność nie straciła.
Bo my będziemy ciągnąć od razu z piątego.
No, bo, bo, bo z piątego musimy ruszać od razu.
Umów się z nim tak, że jak proszę nie będzie łączności, ja staję od razu.
Bo jak nie będzie łączności, to stajemy momentalnie. Dobra. Gotowe deski założone, jedziemy.
Jedziemy.
Można.
Można ruszać. Tak.
Ładuj, ładuj, ładuj następny, ładuj następny.
Daleko jeszcze? No. No. Stop!
Stop.
Tam cholera z podpory coś zleciało. Kapotę,
Halo, halo.
Daj mi telefon, daj mi telefon.
kapotę porwało, czy, czy coś spod, czy co to się stało?
Stasiu, Stasiu, co do cholery się tam robi na podporze? Coś tam spadło. No jak to przecież stąd widać. No przecież byli...
Na pewno kapotę jaką, kurtkę coś tam.
No nam się aż gorąco zrobiło.
Coś zleciało na dół.
Coś spadło tam.
Wietrzno jest. Ale popatrz pan, jak linę napięło.
No to nie szkodzi, to nie szkodzi. Jedziemy, uwaga!
Wolno, wolno. Wolno. Stop! Stop!
Ujmie, wiesz, jak kładę słuchawkę.
A
Tak, maszynownia.
co, gotowi są?
Można ruszać?
Dobra. Podjeżdżamy pod łapy, pod łapy, pod zapięcie łap.
Jedziemy wolno. Tak.
Uwaga, bo ruszam.
Można. Jedziemy. Halo? Tak. Idzie? No. Dobra, wolno. Dobra. Dobra. Dobra, dobra. No. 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 No.
Już podjechali?
No. No dobra.
O, jeszcze, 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 jeszcze trochę.
Tak.
Teraz powoli, powoli.
Powoli.
Już.
Stop! Jest. Jedziemy.
Gotowe?
Tak jest.
O, uwaga, ruszam.
Uwaga, ruszamy. No. Dobra.
Dobra, jeszcze kawałeczek.
No. Jeszcze kawałeczek. Stop! Stop, stop. A nie trzeba wam cofnąć trochę? Nie, nic nie trzeba, w porządku jest. Macie gotowe?
Tak, mamy już gotowe. I podjeżdżamy.
Trawers, tak? No to gotowiście?
Tak, podjeżdżamy pod zapięcie trawersu.
No to jedziemy, można.
Dobra.
Trójką w dół. Tylko bardzo wolno, tak?
Uwaga, bo ruszam.
Wolno, bardzo wolno. No, idzie. No, no. Wolniej, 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 stop! Stop! Stoimy. No. Można ruszać.
Zaraz, zaraz, chwileczkę, niech się liny uspokoją troszeczkę.
Dobra. Chwileczkę, muszą się liny uspokoić.
Raptowne stanięcie to powoduje, że balans lin.
Gotowi. Tak jest.
Możemy, tak?
Uwaga, jedziemy. Halo? Halo? No zeszliście z buta już? Zeszli, możemy jechać całą szybkością.
Dobra.
Halo? Dobra, dobra. Dobra, wszystko w porządku, to my się wyłączamy. Przed szóstką się będziemy łączyć.
Będziemy ją za chwileczkę opuszczali do łożyska, na łożysko.
Tak, dobra.
Smarujemy sobie teraz.
Dobra.
Jesteście tam gotowi, tak?
Trzeba
Tak, tak, myśmy są gotowi.
Dobra.
No to jest najgorszy numer, piątka. To muszę walić.
Halo? No gotowe macie?
Tak. Jeszcze momencik, już za chwilę będzie gotowe.
Jesz- jeszcze momencik.
Idzie.
Deski założone, możemy podciągać dalej. Jeszcze metr.
Meter jeszcze.
Jeszcze metr.
Pół metra.
Jeszcze pół, tak, tak. Jeszcze trochę, jeszcze trochę.
No. Jeszcze trochę, uwaga.
Jeszcze troszkę.
Troszkę.
Dobre.
No.
No już stop.
Podpora. Pod, halo, podpora.
Tak. Słucham.
Jak tam u was?
No już będziemy teraz je kłaść w, w tego, do łożyska.
I, ile macie nad łożyskiem?
No jakieś dwadzieścia centymetrów. Już się kładzie w łożysku.
Wolniej. Już się kładzie w łożysku.
A jak zwisy, zapytaj się,
Już się kładzie w łożysku.
A zwisy jak?
jak zwisy?
Proszę?
Zwisy jak się ułożyły?
No zwisy się ułożyły dobrze.
Dobra.
Dobrze się ułożyły. Po jednej, po, po drugiej stronie.
Dobra, dobrze się ułożyły.
Tak.
No, już, już siada?
No już lina siadła.
Już lina siadła.
Lina siadła zupełnie.